Którego niestety nie widzimy na ekranie, ale spróbujemy poprawić nieco kamerkę. Rysunek Marka Klukiewicza przedstawia wyraźne problemy z zarobkami. Nawiązuje do problemów zarobków policji. Szanowni Państwo, u góry na ekranie widzą z lewej strony rysunek Marka Klukiewicza. Bardzo proszę o ocenę, czy się podoba. Z prawej strony rysunek Andrzeja Jankowskiego. Też prosimy o ocenę, czy jest dowcipny, czy nie. Po prawej stronie klaskało więcej osób. Panie Marku, już pan pana Andrzeja nie lubi. Pan Andrzej wygrał ten pojedynek. Zapraszamy do rysunku.